Dzień dobry, witam Państwa na kanale Mecenas Dobra Porada. Nazywam się Michał Królewski, jestem radcą prawnym. Na kanale Mecenas Dobra Porada będziemy odpowiadać na pytania naszych klientów. Prezentacja skonstruowana jest w następujący sposób, że najpierw przedstawiamy treść pytania, Państwo widzą, jest ona w całości zacytowane. Następnie oczywiście wskazujemy na najważniejsze elementy związane z danym stanem faktycznym, szukamy rozwiązania, podpowiadamy, jak wyjść z danej opresji, czy jak odpowiedzieć na dane pytanie, jak znaleźć najlepsze rozwiązanie w sytuacji, którą omawiamy w danym odcinku. Na końcu oczywiście dane kontaktowe do mnie bezpośrednio, do mecenasa Dobrej Porady, czyli Michała Królewskiego oraz strona internetowa mojej kancelarii, na którą też Państwa zapraszam. A przede wszystkim zapraszam do obejrzenia filmów, które zamieszczamy na naszym kanale. Dziękuję bardzo.